Hey, amigo. Haley called to say we're ready to expand. Meet me in Mulegé. It's time for our first adventure and another secret we've been working on.
Can't wait. Be there soon, Remy.
No właśnie, i na tym w sumie skończyliśmy w ostatnim odcinku. Mówiłem, że od tej przygody zaczniemy. Więc tak właśnie zróbmy. Witam Was ponownie w trzecim odcinku. Mam nadzieję, że widzieliście poprzednie i Wam się spodobały. I właśnie jestem w tym Centenario. Chyba w poprzednim odcinku wspomniałem, że myślałem, że dostanę je za to, że grałem w Horizon trójkę.
In 400 meters, turn left.
No i pojawiło się w końcu. Także cieszę się.
This is it. We're ready for the next stage of the Horizon adventure. Ramiro has marked out potential outposts to expand to and new event types to unlock. The choice is yours. Where shall we go first?
A, czyli możemy robić więcej drogowych.
Horizon Apex will be the ultimate destination for road racing.
Tak, proszę.
Well, we're cleared for takeoff. <laughs> Come meet me, my friend. You will see.
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, 6 kilometrów.
In 100 meters, turn right.
To jedziemy.
You have arrived at your destination.
No dobra. Myślę, że sobie zostawię to Centenario na wyścig też. Zobaczę jeszcze, co będzie rekomendowane. O!
Horizon Bravo Niner! This is Horizon Bravo Niner! Do you read me?
Czemu mi kamerę zmieniają?
Up to the sky! Follow me and keep up!
Znaczy, no rozumiem, że pewnie chcą mi pokazywać
Ramiro! Is that you?
Who else? I know just the spot to expand the festival, but the path takes us through the deepest part of the jungle.
widoki i może ten helikopter, który słyszę nade mną.
Do you trust me?
Of course.
Ale ja jednak
Wait, why would I not?
Then follow the road.
skupię się na kokpicie.
I will guide you from the air. And pray the weather holds. Is it just me, or does that sky look glorious? Welcome to Teotihuacan. We're slightly too late for this festival, I'm afraid. The name means place of the Roads of the gods. Going left here. Looks like we've got the storm god's attention.
Okej. Lekka ścina.
Rami, are you sure we should be heading into this storm?
A bit of rain is nothing to fear, my friend. The Maya know that too well. It is said that Jack strikes lightning at the clouds and rain will fall.
And you're doing okay up there?
Don't worry, I am still in complete control. Actually, I am not in complete control. You know what? Let's not fly directly into that storm.
<laughs>
Horizon Bravo Niner, I'm putting down in the jungle. Phew! Safe touchdown.
Ramiro, are you okay?
Never better. Any landing you walk away from is a good one. I'm down next to some kind of flooded, temple. I'll send up a flare. No one's been here in a while. Look, even the excavations are abandoned. An expedition to a lost city, rediscovered by you, Ramiro Luis Miron, and the Horizon Festival.
Okej. To nie było auto na te tereny. Na sam koniec.
Hey, Rami, I think I'm going to take a look around. Find somewhere to put the beacon.
Do not let me interrupt your Mesoamerican history lesson, my friend. You can come and get me when you're ready.
A? Podążaj trasą. Fotografuj nefrytowy posąg. No nie wiem, czy to będzie tak łatwo zrobić na kierownicy wszystko. Złoty posąg. Znajdź miejsce lądowania Ramira.
Rami, I think I found one of the statues.
Okej, mamy pierwsze.
Don't touch it. It's very powerful. Could you take a photo for me?
Pierwsze zadanie. Zrobione. Nie wiem, czy mamy tutaj wjeżdżać, czy nie.
There's the plane. And our exit.
A. Jednak mieliśmy.
Ah, there you are. Right. Let's push on to the coast. The storms can be bad, but the ancient peoples of this region knew the value of the rain.
<laughs>
Whoa!
Co? Czy my to mieliśmy na koniec zrobić?
<laughs> Are you all right?
<laughs> I am fine. I don't plan on being discovered here by the next archaeological expedition, do you, my friend?
No. No dobra, trudno. No nie wiedziałem, że w sumie to już nas przeniesie dalej.
Nope. This place is definitely nicer without us in it.
Let's get moving. Some of the roads might be blocked. I'll navigate. It looks like there's one way to the coast. Through the heart of the storm. You can handle this, my friend. I trust you.
Nie. Dzięki.
Do your worst. We are riders on the storm. Riders on the storm!
No, asfalt w końcu.
We fear nothing! Roadworks! We'll have to cut through the swamp. Take a right. I hope you like mud, my friend.
Couldn't like it more. Let's do this.
Och, dobrze, że chociaż mam napęd na 4 koła w tym Lambo. Jakbym wziął scenę czy coś, to w ogóle by była masakra.
Hold on. Can I see those photos?
What? Now?
Yes, I want to see. I really want to see them. <laughs> Okay, that one was very close.
O!
Go faster, please.
Ej, ten gość reaguje za mnie. Ja miałem powiedzieć, że właśnie dosyć blisko ten piorun strzelił.
The clouds are breaking.
Okej, spokojniej się robi.
Keep pushing.
Dosłownie, słowo w słowo gadam z tym gościem.
<sighs> We're through the worst of it now. Tulum is just around the corner. Welcome to beautiful Tulum. We made it. No thanks to the weather.
Hej.
<laughs> You're right.
Myślałem, że już cutscenka będzie.
These beaches look beautiful now.
Dlatego nie hamowałem. A, no. Oj, czemu to auto lewituje?
You know, I think this will be the perfect spot.
I think you're right, my friend.
0, 0, 0, 0. O Jezu. Dobra, Boże. BAC Mono. Okej, te nagrody chyba trzeba manualnie odbierać. Później w jakimś menu.
You made it! No thanks to Ramiro, no?
Welcome to Horizon Apex. Ready for my road racing program?
Dobra, wciąż nie mam opcji fast travel, więc pewnie zdecyduję się na ten najbliższy. Jazda próbna. Ale to ciekawe. To może to sobie zobaczymy najpierw?
Amigo! The Universidad is sending a technician to do some research at our festival outposts, and he needs a driver. Be nice to him. He's my baby cousin Juan.
Hola, my name is Juan Maria Garcias. The university assigned me to conduct research at Horizon Outposts, and my cousins, Rami and Ale, said they could introduce me to a Horizon driver. Muy especial. And I guess that's you.
Me? Hey, I'm just here to help. Thanks, Juan.
Hey, X. Hearing your name a lot lately. Whatever you've been doing, keep at it. We've got big plans ahead. Hey, X. That is a Horizon Mexico Festival outpost. Shall we build some more?
In 200 meters, turn left.
Okej, jakąś swoją trasę tutaj stworzyłem.
Turn left.
Serio, jak się jedzie hipersamochodem, powinna być opcja, żeby wybrać trasy tylko po asfalcie. Okej. Tylko 3 rozdziały.
Hola. I think I should show you around the East Coast region first. Alejandra says a real racer studies the track beforehand.
Good advice.
Besides, I talked to the university into letting us study the beautiful beaches and clear blue skies. These calls for power and style. The Ferrari Portofino will do nicely.
Okej.
Route is set, telemetry recording, and Alejandra is probably watching the video feed, so...
Wow.
She could have picked somewhere nicer than a swamp.
<laughs> Discúlpame, my friend.
Znowu pokazuję nam tylko kawałek drogi przed nami.
I think you mean beautiful coastal wetland ecosystem.
If you don't mind getting wet, Ale said she hid some bonus boards near here. You might want to check back later.
Huh. Thanks for the tip.
Ay, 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 ay. I wasn't supposed to tell you. Please, please, don't tell Ale. <laughs> She won't be happy.
Dobra, nawet nieźle się jakoś trzyma to Ferrari, chociaż muszę powiedzieć, że nie brzmi najlepiej.
Welcome to Tulum. The archaeologists at the university will be glad we came to visit.
<laughs> Sorry we couldn't stay longer.
Chyba w Horizon 4 miało to sam plik dźwięku co 488 GTB. Wtedy to Portofino brzmiało świetnie.
Ah, wow. Fast roads and ocean views. The perfect location for Horizon Apex. <laughs> Either you're very bored with my tour or very eager to prove your speed to Prima Ale, my friend.
Dopiero zauważyłem, że ciągle mamy jakieś krople deszczu na ekranie.
This is Playa Azul. It's a nature reserve. Try not to disturb too much sand. Ah, such beautiful weather. Just makes you want to sail away to the horizon and I mean, fascinating climate data.
<laughs> It's fine. I could get lost here too.
Maybe some other time when Ale isn't checking our telemetry.
Dobra, trochę na ślepo, ale na razie jakoś się trzymam tego asfaltu. Mam nadzieję, że tempo jest wystarczające na 3 gwiazdki. No i wykrakałem. Ło. Tak, jak tylko zobaczyłem to auto naprzeciwka, to wiedziałem, że możemy się nie wyrobić.
Excelente. That's the East Coast. Very important if you want to compete at Horizon Apex. I have plenty of vehicle data for Ale, but there must be more to find in the region. I'll be in touch.
Yeah, that was fun. See you soon.
3? Okej. To chyba łatwe było. Ze sporym zapasem dojechaliśmy. A, to nam każe robić drugi od razu? Nie, ja na razie sobie to odstawię i wybiorę ten wyścig. O, to jest zaraz obok.
Turn around when it is safe to do so.
Dalej mam ten deszcz. O Jezu. Nie wiem, co musiałbym zresetować, żeby to zniknęło. No, wije się trochę ten tor. To nie było zbyt dobre. Ale wciąż jesteśmy na pierwszym okrążeniu, więc mamy jeszcze trochę czasu, żeby ich wyprzedzić. Też na prostych też ich nie doganiamy. Odpuścił, także mamy już trzecie miejsce. O, drugie? Źle. Kurde, no teraz stracę dużo prędkości. Zostało tylko ostatnie kółko, żeby go wyprzedzić. Nie udało się wcisnąć po wewnętrznej. A, i tam odpuścił gdzieś na wyjściu, nie wiem czemu. Trochę bez sensu, no ale mamy pierwsze miejsce.
No nieźle wyszło, w sumie całkiem blisko. Co cieszy. Bardziej wymagająca jazda. No dobra. O. Za darmo dom. To sobie sprawdźmy.
In 200 meters, turn right. Turn right. You have arrived at your destination.
Es pequeño, but it's right in the heart of one of the most beautiful villages in Mexico. Right by the East Coast, too. You're gonna love it.
Okej, czyli to za pakiet powitalny mamy to za darmo. Normalnie byśmy musieli 700 tysięcy wydać. Do czego mi sporo brakuje. Dobra, i dostaniemy super losowanie, to będziemy mogli sobie wykorzystać zaraz.
Muy bien, que aproveche. You'll want to get a broom for all that sand.
X, that's it. It's time for an adventure. Here's the thing, it's not all about expansion. We also want to build our existing outposts with bigger race programs and more events. Expeditions into the unknown, or new adventures in our own backyard.
Czyli co mam wybrać? <laughs> Rush. Nawet nie... Aha, to są pokazówki. O, wyścigi uliczne.
You want to set up a new street racing outpost, eh? <laughs> Let's say I know a guy in Guanajuato.
Mhm.
Why don't I hook you up with Ramiro and the extremely mysterious unknown racer who runs meetups in Guanajuato?
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, ale to myślę, że w kolejnym odcinku sobie zaczniemy jakieś te nowe rozdziały przygody. I też te wyścigi uliczne, które właśnie odblokowałem. A na razie chciałem zobaczyć, czy mamy jakieś wheel spiny. A, dobra, tutaj są. No to sobie zobaczmy. Uuu. To musi fajnie brzmieć. No dobra, to było słabsze.
I Mustang też w sumie spoko. I na koniec odcinka jeszcze super losowanie.
Three big spins, three big prizes. This is a super wheel spin. Care to test it out?
A, trzy zielone. No słabo, no trudno. I to by było w sumie tyle w tym odcinku. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Cześć!